Mamy takie ładne, duże świerki, w sensie duże, gęste, może o tak bym powiedziała.
W tym roku to już będą nasze wspólne trzecie święto z Klaudią.
My z sobą jesteśmy już ponad 2 lata i w sumie to jest tak, uważam, że u nas jest wszystko. <laughs> Jest miód i są też burze, no jak w każdym normalnym związku. Nawet nie chciałam, żeby było za cukierkowo. Serdecznie chciałabym zaprosić Państwa do nas na giełdę Andersa. Stoimy za kiermaszem choinek. Jest to wjazd od strony BP i będzie mi miło, jeżeli mnie Państwo odwiedzą.
Jakie choinki pani oferuje?
My mamy w swojej ofercie świerk pospolity i świerk srebrzysty.
No i którą choinkę poleca pani najbardziej klientom?
Ja osobiście polecam świerk pospolity z tego względu, że to jest zapach, którego nie da się zastąpić niczym innym. Po prostu jest tak intensywny, tak piękny, że jak się wchodzi do domu, to od razu czuć tę magię świąt. Sam po prostu zapach o tym mówi, także no myślę, że to drzewko nie da się porównać tego do jodły, gdzie oczywiście no, jodła dłużej stoi, ale to nie pachnie, tak? A tu mamy ten zapach, także to jest ta magia cała.
A jak przygotować drzewko do tego, aby właśnie pięknie, długo stało nam w domku?
No klucz tutaj to jest pewnie w sumie woda, no intensywnie nawadniać, nawet codzienne podlewanie, szczególnie jak ktoś ma podłogówkę, czy gdzieś to stoi przy grzejniku, no to po prostu woda. To świerk bardzo dużo pije. U nas choinki od 1,50 m do ponad 2 metrów, 2,5, 3 metry, nawet myślę, że się znajdą. No zakres cenowy to 60-120 maksymalna cena u nas, więc myślę, że warto, bo są piękne, śliczne, pachnące, gęste. Mamy też piękne, pachnące wianki w granicach 100 zł, ewentualnie troszkę mniejsze po 80 i stojaczki, więc jakby 40 zł.
A stojaczki w jakiej cenie?
Jakby ktoś szukał, no to wszystko mamy na miejscu.
Czy pani ubrała już swoją choinkę?
Nie, my jeszcze nie ubraliśmy choinki, bo u nas się ubiera w sumie dzień przed Wigilią albo w dzień Wigilii, zależy jak czas na to pozwala. Ale wcześniej niż dzień przed Wigilią u nas choinka nigdy nie stoi.
Jak będzie ubrana pani choinka?
Także
W jakichś specjalnych kolorach? Jednokolorowa, wielokolorowa?
no chyba tak żółte i czerwone kolory u nas, tak złote i czerwone w sumie przeważają, także jakieś świecidełka, delikatnie klasyka. Ja uważam, że świerki, mamy takie ładne, duże świerki, w sensie duże, gęste, może o tak bym powiedziała. Także uważam, że tutaj dużo nie trzeba. U nas to są świecidełka i bombeczki, także no.
A ogólnie na jakim etapie są u Pani przygotowania do świąt? Czy już dekoracje w domu są przygotowane?
Nie, co prawda my jesteśmy jeszcze tak naprawdę przed tym całym przygotowaniem do świąt, bo my obchodzimy święta prawosławne tutaj, więc to jest taki czas u nas intensywny teraz, jeżeli chodzi o sprzedaż, a to już po tej sprzedaży, czyli po świętach katolickich, to już u nas się zaczyna wtedy przygotowywanie do naszych świąt, można powiedzieć.
A jeżeli chodzi o prezenty, to kiedy Pani zaczyna robić prezenty świąteczne?
Ja to chyba jestem taka, że jeżeli chodzi o prezenty, to na ostatnią chwilę. <laughs> Także jeszcze to jest tak <laughs> nie do końca gotowe wszystko, ale coś tam już jest.
W tym roku to już będą nasze wspólne trzecie święto z Klaudią. No cóż, w tym roku też mamy jakby podwójne święta, bo odwiedzamy moją rodzinę na Pomorzu. I cóż, no czekamy na przyszły rok, gdzie już zwieńczymy nasz związek. I cieszę się, że wziąłem udział w programie i spotkałem tak cudowną kobietę. Przypadkowo zobaczyłem Klaudii wizytówkę, jakoś po prostu spodobała mi się i tak spróbowałem, napisałem, nie spodziewałem się, że będzie odzew. Pewny siebie nie byłem, no jakby fajnie się jakby na początku ten etap jakby rozwijał. Nie wiem, było widać, że jakoś tak rozmowa idzie, klei się, jakby mówi się, jakby tak nadajemy na tych samych falach. No w sensie nie byłem zbyt pewny siebie, ale czułem, że jakaś tam jest szansa i jakby byłem sobą, jakby tam nic takiego specjalnego nie robiłem i się udało. No.
Czy Pan już robił prezenty świąteczne?
Część mam, część jeszcze w trakcie.
Dla swojej narzeczonej najważniejszy prezent?
Nie, no to już mam akurat.
Zdradzi Pan, co to jest?
Nie. Nie zdradzę, ale wydaje mi będzie zadowolona.
Będzie zadowolona?
Będzie zadowolona. Teraz jeszcze tylko dla chrześniaków, dla moich muszę coś powymyśleć, bo to...
No, jeszcze do końca nie mamy sprecyzowanych planów odnośnie Sylwestra. W tamtym roku było podobnie, no to w sumie mam dużo sióstr, także wszystkie się zjechały do mnie, więc myślę, że w tym roku może być podobnie w swoim gronie.
A powróćmy jeszcze do świąt. Jakie dania pojawią się u Pani na wigilijnym czy też świątecznym stole?
Myślę, że tak tradycyjnie ryba po grecku, karp w galarecie. To są takie kutia, takie nasze regionalne gdzieś tam. Znaczy, nie wiem, czy to są regionalne, bo myślę, kutia też nie jest u wszystkich, tak? U niektórych są kluski z makiem, także u nas to tak bardziej na Podlasiu, no to chyba takie rzeczy gdzieś tam są.
A ciasta?
Makownik i cóż, makowiec, sernik, jakieś takie chyba najbardziej to jest orzechowiec, który się kojarzy tak ze świętami.
To powracamy jeszcze teraz do prezentów. O jakim prezencie Pani marzy?
O, dobre pytanie. <laughs> Czy ja może o jakimś konkretnym prezencie?
Nie, na pewno mi jest najważniejszy w te święta, znaczy w święta ogólnie czas blisko z rodziną. To jest chyba najpiękniejszy prezent, jak wszyscy siadają razem do stołu i po prostu spędzamy ten czas wspólnie. To jest chyba jeden z takich lepszych, piękniejszych prezentów. No bo na co dzień no nie ma tego, tak? No aż tak. Nie jest takie to wyjątkowe chyba jak w święta, bynajmniej tak się, nie masz tej takiej magii jak w święta. To jest ten czas i ta bliskość rodzinna, no.
Pani Klaudio, widzę ten piękny pierścionek na Pani paluszku.
Oj, zmarznięte paluszki. <laughs>
Co nam Pani może więcej zdradzić? Coś powiedzieć?
No cóż, no w przyszłym roku planujemy ślub. W sumie już jest zaplanowany, także już wszystko jest na dobrej drodze.
To kiedy będzie ten wyjątkowy dzień?
No w sumie już pół roku, także szybko zleciało. <laughs> Ale my tak na spokojnie swoim tempem, więc fajnie, no nie na wariata na pewno. Bliżej niż dalej. <laughs>
Czerwiec, połowa roku, tak?
Nie, <laughs> ale będzie to latem, także...
Suknia wybrana.
A już akurat po nowym roku są takie plany, żeby wybierać, więc no...
Wszystko przed Panią.
<laughs> Wszystko przede mną.
Jest stresik z tym związany?
Może nie do końca, może jeszcze tak nie czuję tego do końca, może z tego względu, że jestem jakby właśnie zajęta, to praca, to zawsze, zawsze coś jest na razie, tak? Myślę, że już po tym okresie gdzieś, jak już będzie po tej no będziemy po sprzedaży świerków, gdzieś tam już będzie, zimą jest ten spokojniejszy czas, także to już myślę, że może wtedy bardziej będzie do mnie dochodziło, że to bliżej, bliżej, ale na chwilę obecną ja też jestem taką osobą, że ja idę na żywioł, więc nawet jak brałam udział w programie Rolnik szuka żony, to też to był impuls, tak? Więc nie rozmyślałam, jak to będzie i wszystko szło swoim tempem, swoim torem.
Pani Klaudio, a oglądała Pani te odcinki właśnie później?
Tak, oglądaliśmy razem z Walentynem i dziwnie się oglądało siebie, powiem szczerze, bo gdzieś tam miałam coś takiego, że chyba większość tak ludzi ma, że nie lubi siebie oglądać, nie lubi swojego głosu, ale później się jakoś przyzwyczaiłam i w sumie byłam zadowolona, bo byłam pokazana i przedstawiona taka, jaka jestem faktycznie.
No i jak właśnie Pani odbierała?
Gdzieś tam był ten humor, żart, śmiech, naturalność przede wszystkim, więc fajnie się nawet, całkiem fajnie się siebie oglądało. Z chłopakami się rozstaliśmy w takich, w sensie rozstaliśmy, odjechaliśmy jak gospodarstwa w przyjaznych warunkach się rozeszliśmy gdzieś tam, więc bardzo dobrze myślę, że mnie wspominają.
No.
Ja również ich, tak myślę, tak?
Co właśnie tak naprawdę skłoniło Panią do tego, że wybrała Pani Walentyna?
Walentyna? Myślę, że na początku, znaczy na początku, były takie momenty, że jak już chłopacy byli u mnie na gospodarstwie, to gdzieś tam szukałam tego kontaktu może trochę z nim. On, znaczy, jakby to powiedzieć, Bardziej czekałam na to, aż zostanę gdzieś tam z nim sama, że lepiej mi się z nim rozmawiało, bardziej mnie ciągnęło do niego niż do pozostałych chłopaków. Więc to już był taki no, impuls, tak, że się chce spędzać z tą osobą czas, tak, a nie, że gdzieś tam na siłę się ze sobą przebywa. A to nie o to chodzi. Od pierwszej edycji oglądałam ten program i oglądam w dalszym ciągu. To właśnie głównym powodem było to, że jakby gdzieś tam się później obserwuje te pary i widziałam, jak właśnie no, są szczęśliwe, mają rodziny, zakładają rodziny, mają dzieci, więc to było takie, że kurde, fajnie, jednak coś w tym jest, że to działa, tak? To nie jest takie, że po prostu jest program, coś tam się wydarzyło i koniec, tak? Tylko że jednak to dalej trwa, więc to był taki może jeden z czynników głównych, że to ma rację bytu, więc to też miało na to wpływ. Szczerze, że na początku ja byłam pewna, że będzie krępacja i będziemy się wszyscy tak stresować, ale przez ten czas, jak są kamery i przez tyle godzin, to się nie da cały czas o tym, nie da się tak po prostu cały czas myśleć, uważać na to, co się powie, nie wiem, uważać na swoje jakby czyny. To jest po prostu później już się dzieje naturalnie, że kamery gdzieś tam zostają i my się przyzwyczajamy do tego, więc to nie jest tak, że no, że człowiek się stresuje jakoś tam, bo później już o tym nie pamięta. Myślę, że to tak działa.
Czego sobie życzę? No, w sensie, żeby z każdym dniem jakby być lepszym, jakby nie poddawać się i pogody, no w sensie ducha, no w sensie pozytywnego myślenia, bo jak w zdrowym umyśle jakby to wszystko dobrze idzie.
Czego mogę sobie życzyć, to na pewno <laughs> życzę sobie na ten moment dużej sprzedaży, <laughs> jeżeli chodzi o drzewka, tak, choinek.
Choinek?
No i cóż, żeby przyszły rok był lepszy od poprzedniego. Tak to mogłam chyba podsumować.
To tego Pani życzymy.
Dziękuję bardzo.